Witam Was dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem w Suszu. Oglądałem ostatnio film na kanale Odkrywca Historii i dowiedziałem się tam, że zostały zdemontowane tutaj pomosty. A więc co, skoro są zdemontowane, to trzeba wejść i poprawić po Krzysztofie. A tutaj takie mam powitanie. Pan Łabądek mi tutaj syczy. No nie denerwuj się, chłopaku. Płyń tam w swoją stronę. No tak, oczywiście. Nasycz na mnie jeszcze. Mhm, no tak, okej. Rozumiem. Piękny to widok. Pan Łabądek pomachał kuperkiem. Wspaniale. Nie wiem, co to znaczy w języku łabędzi. Mam nadzieję, że on mnie nie obraża w tej chwili. Tak czy siak, ja ubieram się w piankę, bo jest zaledwie dziewięć stopni na plusie. No tak, śliczne, śliczne. Wszystko, czego potrzebuję, widzicie tutaj. Zmieniłem zdanie, nie ubieram się w piankę mokrą, a założę wodery neoprenowe. Taka fanaberia. Jak pewnie zauważyliście, woda tutaj nie jest zbyt czysta. Już nie widać cewki, a jestem na płyciźnie. Nie to co kamionki czy brodnica. Nie wszędzie jest tak samo. Tymczasem ja wyciągam jakiś Dulcisław, a przedtem dwie dziesięciogroszówki. Widać, że tutaj mało ludzi chodzi w sezonie, bo monetki poleżały kilka sezonów. Ja tu sobie gmeram, a zobaczcie, jakie mam towarzystwo. Takie małe ptasiorki śmieszne. <laughs> Są pisklęta łyski? Chyba tak. Spójrzcie, tam w oddali stoją takie postacie. Jest to pomnik triatlonisty. Trudne słowo. I mimo iż wiem, że pomnik ten tam stoi, to za każdym razem się nabieram, że ktoś mnie obserwuje. <laughs> Taka zajawka. A my tymczasem mamy sygnał. A sygnałem tym są dwa grosze. Ale patrzcie, kto tam przyjechał. Spójrzcie, rozkłada się Krzysztof z Eweliną z kanału Odkrywca Historii, tudzież rodzinka detektorystów kropka p l. Witam, witam! Idę się przywitać. Czekaj, nie słyszę cię, bo robię hałas. <laughs> Zobaczcie, gospodarze z tego miasta.
Władze susza, zobaczcie. <laughs> No jak to? A mam mokrą łapę, od razu mówię, nie? Cześć. Cześć, mokrą łapę mam, nie? Hej.
Nie szkodzi.
Długo męczony sygnał, ale jest. Maść na ból dupy dla niektórych, a tak naprawdę jakiś oil color. Cokolwiek to robi, na pewno robi dobrze. A tam Krzysiu i Ewelinka się szykują, zaraz będą w wodzie, tak jak ja. Ale patrzcie na to, mój rocznik, siedemdziesiąty czwarty, pięćdziesiąt gry, amelinium. Tu odważny Krzysztof, zobaczcie, się ustawił, a tam łabędzie go osyczały, bo jest parka razem z młodymi. Patrzcie, mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem młodziaków. Ale fajny pierścionek, zobaczcie, chyba sreberko, jeszcze tego nie wiem. Mocno zarośnięte. Był siedemdziesiąty czwarty, jest siedemdziesiąty szósty. A Ewelinka robi plażę. Każdy robi swoje. Powtarzalny sygnał czterdzieści siedem do czterdzieści dziewięć. Bardzo ładny, stabilny. Powiem szczerze, że w wodzie lepiej mi się kopie ze snajperką. Tą dużą cewką jest trudniej namierzyć, ale mamy pięć groszy. Krzysiek mówi, że tam jest bardzo dużo sygnałów, dlatego ja się tam dzisiaj nie pcham, bo Tereska jest fajna, ale z tą cewką nie nadaje się na taki śmietnik. Tutaj warto by było wejść z legendem. A tymczasem Krzychu tam kopie kolejne monety. Jak tam idzie?
No dosyć dobrze, tylko że jest bardzo dużo sygnałów tutaj.
No.
No i trzeba rzeźbić, wybierać te właściwe.
No dokładnie.
A dodatkowo trochę teren utrudniony do poszukiwań, bo zobaczcie. Tu mam po kolana, jestem w takim spadku. Od razu schodzę niżej.
O właśnie.
O, od razu jest jakby ten spadek i fale jak są od strony tutaj do mnie, to narzucają na tą warstwę dużo piasku.
No dokładnie. Aha.
No i zakrywają te sygnały właściwe.
No dokładnie.
A de facto stoję w miejscu, gdzie kiedyś był pomost. W tym miejscu się kończył, każdy się opierał i tu mu się z rajtek wszystko sypało stąd. Jest tutaj dużo sygnałów, no ale też jest dużo pracy.
No ba, ale coś za coś. Miejmy nadzieję, że, że coś fajnego z tego wyrzeźbisz.
Coś za... No miejmy na nadzieję, sygnałów jest sporo.
Patrzcie, jaka złota agrafka. Heh. Oczywiście tylko kolor złoty. Zobaczcie, jak tam młode łabądki pilnują Ewelinki. Dobrze się czują w jej towarzystwie. Wcale mnie to nie dziwi. Kolejny P R L-ek, tym razem Adam Mickiewicz. W pięknej patynce. Stara szkoła mówi, że tam gdzie P R L, tam złoto. Ja na razie tego nie potwierdzam. Rocznik osiem osiem Z K. Powiększam kolekcję P R L-ków, tym razem dwa Ziko oraz kolekcję belemnitów. Zobaczcie, jaki piękny okaz. A tu mnie pan z łódką zaraz rozbuja. Fala mnie zaleje, bo tak dosyć szybko podpłynął. A tu rodzinka pingwinów. <laughs> Co ja mówię, pingwinów? Łabędzi. Zobaczcie, jak pan sobie sprawnie zabiera swoją łódeczkę z wody.
Minuta osiem i łódka zapakowana.
Są drobne monety, wczoraj wybraliśmy te grubsze, teraz rzeźbimy, żeby oczyścić plażę. Być może jeszcze pod tymi sygnałami coś wyjdzie ciekawego, nie?
Na pewno. Także roboty macie do końca życia. Lina polipropylenowa jeszcze sucha, a więc musi namoknąć. Jak to mawia brodaty zbir, a więc niech lina namoka. Stoję w miejscu, gdzie stał niegdyś pomost, a teraz ja stoję zamiast pomostu. I rzucam. I spójrzmy, co wyniknie z tego rzucania. Ale dawno nie rzucałem W K Z-cikiem. Zatęskniłem za tym, powiem wam szczerze. Przynosi mi to równie dużo frajdy jak chodzenie z wykrywaczem metali. Patrzcie, już jakieś dziabągi. Kawałki biżuterii. Tu wrośnięty element od zapalniczki. Ten element od zapalniczki okazał się taką kłódeczką, a tamte coś to był taki utleniony kawałek łańcuszka. Zlitowałem się sam nad sobą i założyłem rękawiczki. Niebieskie rękawiczki, które dostałem od kolegi Kamila. Pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu. A tymczasem zobaczcie, taki gwóźdź wychodzi. Tak, tu od razu, słuchajcie, tak spada na dno, że prawie mi się przewrócił. A tu się dzieje, patrzcie, Ewelina dziubie. Krzychu nagrywa.
Muszę najpierw, muszę sobie najpierw opielić.
Tak, ogródek trzeba wypielić, zobaczcie. Prace ogrodowe trwają, a ja spróbuję wyciągnąć trochę złomu. Może jakieś narzędzie wy- wyciągniemy do kopania, do pielenia. O, patrzcie. Heh, kawał drzewa tutaj zaczepiłem, ale to nie to było, tam było coś dużego. A tu zobaczcie jeszcze, o, wow, twisterek jest na tym. Widziałeś? <laughs> Wyciągnąłem na korzeniu mały twisterek wędkarski razem z żyłką. Stado kapsli i jedna monetka.
Tak.
dwadzieścia groszy współczesne, nie? Z szajs metalu. Ja wam powiem, że więcej monet natrzaskam magnesem dzisiaj niż wykrywaczem. Tym razem dwa grosze współczesne. No i sytuacja, którą uwielbiam, zobaczcie. Żyłka, żyłka, a na żyłce co? Kolejny twisterek, zobaczcie. Taka guma wędkarska. To co lubię. No nie spodziewałem się, że dzisiaj będzie tak fajnie szło na magnesie. Lepiej niż na wykrywaczu. Znów bąbelki poszły, a więc sprawdźmy, co ciągniemy, bo na pewno coś ciągniemy. Na pewno ciągniemy W K Z, a co jeszcze? <laughs> Nic więcej, patrzcie. Jest haczyk, jest kolejna moneta, jednogroszowa. No i splątana żyłka gdzieś tam uciekła. Coś tu kurczę ciągniemy, o panie. Patrzcie, jaki ceownik. I jeszcze zamknięcie do buteleczki, patrzcie.
Porcelanka. Nie jest to najstarsza porcelanka, ale, ale jest. Zobaczcie. Ewelina i Krzychu się zwijają, mówią tu, żebym sobie ciągnął. No więc sobie ciągnę, nie? Zobaczymy, czy coś wyciągnę. Bąbelki idą, ale to wszystko, co w tej wodzie na razie jest, to bąbelki. No kurczę, coś dużego tam było, ale się zerwało i teraz nie mogę dorzucić do tego miejsca. Pożegnałem już przesympatyczny duet, a ja porzucam jeszcze z pół godziny W K Z-em, bo mam niedosyt. O, i coś tu czuję, jakiś opór tuż przy brzegu. Cóż to będzie? O panie, co to jest? Zobaczcie. O. Aha, wędliny jakieś, ale jajca. Patrzcie, jak się kwiatuszek zaczepił śmiesznie. <laughs> I taka sztaba. Patrzcie, jaka akcja. Tam przed chwilą łabędź pogonił Ewelinę i uciekła. Przestraszyła się dziewczyna. <laughs> Dawaj, dawaj, Ewelina, czego się boisz? <laughs> Nie bój się, on ci nic nie zrobi. Ej tam. Prędzej ja się na ciebie rzucę niż on. <laughs> Żartuję, Krzychu, trzymajcie się. Tak sobie niewybrednie zażartowałem, bo Ewelina mówi, że boi się łabędzia, bo się na nią rzuci. Ja mówię, że to prędzej ja się na nią rzucę niż ten łabędź. Oczywiście to jest taki żart. Głupi, bo głupi, no ale ja jestem głupi, więc mam głupie żarty, więc się, Krzychu, nie gniewaj, że tak gadam, nie? Bo jesteś tu jakby obecny. <laughs> Czuję ładny opór na końcu liny. Widzę bąbelki, a więc są znaki, że coś idzie. Ale już nieraz się dzisiaj pomyliłem, więc niewykluczone, że tym razem też nic nie idzie. Spójrzmy wspólnie. Opa, no coś tam idzie, patrzcie, jakiś taki drucisław, który trzeba skompresować. Dobra, poszedł na cztery. Taki jakiś dziabąk i pięć groszy współczesne. Pobawiłem się chwilę W K Z-em. Wyciągnąłem to, co widzicie, nie za wiele tego. Frajda była niesamowita. Spotkanie było jeszcze fajniejsze, bardzo dużo pogadaliśmy poza kadrem, że tak powiem. A jak chcecie bliżej poznać tą przesympatyczną parę, Ewelinkę i Krzysia, to zapraszam na kanał Odkrywca Historii. Wiem, że wielu z Was już tam jest, ale jeśli jeszcze tam nie jesteście, to wbijajcie. Link w opisie pod filmem. No idź pan, idź pan. No patrzcie gościa, terrorystę. Przepuść mnie pan, ja pana nie zaczepiam. Łabędź się zindyczył. Jak to możliwe? Obsyczał mnie, obsyczał i poszedł. Ale nie dziwię się facetowi. Wiecie, ma liczną rodzinę, musi ją chronić, prawda? Jest bardziej waleczny niż nie jeden człowiek w męskim wydaniu.